Zgarnij dwie pokręcone gry za darmo na Epic Games tylko do 7 sierpnia. Keylocker, cyberpunkowy JRPG inspirowany Chrono Triggerem i Mario and Luigi RPG. Wcielasz się w Bobo, buntowniczą dziewczynę, która odrzuca swoje kastowe pochodzenie, żeby założyć zespół muzyczny i obalić reżim na Saturnie. Tak, to świat, w którym muzyka jest zakazana. Poznasz robota perkusistę, zbudujesz drużynę i stoczysz turowe walki z rytmicznym systemem w czasie rzeczywistym. Kilka klas postaci, mnóstwo pasywek, wybory fabularne i wiele zakończeń. Gracze chwalą grafikę, pomysł i scenariusz, ale narzekają na bugi, poziom trudności i czasem odwrotne skutki dialogów. Pilgrims, klimatyczna przygodówka od twórców Machinarium i Samorost. Wędrujesz po baśniowym świecie, rozdajesz postaciom karty z przedmiotami i odkrywasz różne rozwiązania zagadek. Gra krótka, około godzinki, ale można ją przechodzić wielokrotnie. Każde podejście to inna ścieżka i zakończenie. Ręcznie rysowana grafika przypomina wieczorynki, a muzyka to średniowieczny miks gitary i klarnetu. Jest prosto, uroczo i bardzo oryginalnie. Obie gry zgarniesz za darmo na Epic Games do 7 sierpnia. Śledź kanał po więcej darmowych tytułów, zapowiedzi premier i retro live'ów z przygodówek po polsku. Do zobaczenia!